Dawidek, jak chcesz pić wody, to mów. Przywiozłeś wodę?
Aluna, Alunia, powiedz dzięczywka.
Dela.
A jak twoja, twoja koleżanka?
Honda.
Nie, powiedz, te dziewczynki, e, te twoje w szkole, to jak to się nazywają? Co to są twoje ko?
Oni, oni są twoimi kolegami, czy
Kolega to jest chłopiec, a dziewczynka to kto jest?
Jest.
Ko?
O.
korze?
Koz.
Korzelanka?
Kozie.
A chłopiec jest...
I dzień,
Chcesz pić?
dzięczywka?
Chcesz sobie wytrzeć jakimś ręczniczkiem coś?